Kiedy w piątek słońce świeci, serce mi do góry zlata, że w sobotę wezmę plecak, podróż do mojego świata. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Dla mnie w mieście jest za ciasno, wśród pojazdu kurzu spalin. Ja w zieloną jadę ciszę, ścieżkę pełną słodkich malin. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Myślę leżąc pośród kwiatów lub piękny ja złotych łanie, czy przypadkiem za pół wieków coś z tym światem się nie stanie. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. I chciałbym, żeby ten mój świat przetrwał jeszcze 1000 lat, hej, 1000 lat i żeby mogły nasze dzieci z tego świata też się cieszyć. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bom turystą się urodził. Dziękuję za wysłuchanie tego filmu.